Dzień dobry Państwu, witam w dzisiejszym filmie na kanale Dzieciaki Testują. Dzisiaj porozmawiamy sobie o grze SOJUSZ na JUŻ od wydawnictwa Muduko. Jest to kolejna gra z tej serii, bowiem zobaczcie, tu akurat pod ręką mam Spór o Bór dwa i one idealnie do siebie pasują. Jest już bardzo rozbudowana seria gier autorstwa pana Reinera Knizii oraz ilustracji pana Piotra Sokołowskiego. Każda gra jest inna i każda wyjątkowa. Mamy je wszystkie i wszystkie te gry znajdziecie na kanale oczywiście oraz na blogu i we wpisie o sojuszu na blogu podlinkuję Wam również resztę recenzji. I w tym miejscu jeszcze raz Was zachęcę do wizyty na blogu, bowiem tam są, mam nadzieję, że fajne zdjęcia. Z grą przyszła, czekajcie, patrzę, gdzie ona jest, gdzie się tutaj odłożyłam, podkładka, taka ogromna podkładka, która prezentuje się, o tak, ale ona mi chyba cała tutaj w kadr nie wejdzie. No oczywiście, że nie wejdzie, na dodatek do góry nogami jest. No dobra, obróćmy ją sobie, zobaczcie, tutaj jest ten lis, który jest też na opakowaniu gry. Podkładka jest, widzicie tam nazwę, Your Pad z firmy. No i czekajcie, zwinę tylko podkładkę i już Wam pokazuję, co się kryje w opakowaniu. A w opakowaniu kryją się przepiękne elementy. Mamy tutaj karty misji, karty władców, karty podróży, żetony skrzyni oraz żetony graczy. I już sobie wszystko po kolei omówimy. Jak widzicie, tutaj mamy dwie przegródki. Zrobił nam się tutaj mały bałagan, ale nie jest, nie jest źle, nie ma tragedii. Żetony skrzyni, żetony graczy, czyli te liski, ale mają różne kolory. Są żetony podróży i tutaj mamy żetony misji oraz żetony władców. Czekajcie moment, tylko je tutaj oddzielę, bo tutaj jeszcze mamy resztę kart podróży. No dobrze, o co chodzi w grze SOJUSZ na JUŻ? Żubr, którego znamy z pierwszej części tej serii gier, chciałby umocnić swoją pozycję na świecie. Pozwólcie, że przeczytam tak pokrótce, streszczę Wam pokrótce wstęp właśnie z instrukcji, bo tu mamy to wszystko tak fajnie opisane. Żubr ten pragnie zawrzeć sojusze ze zwierzętami, które panują na różnych kontynentach i wysyła do nich swoich najbardziej przebiegłych posłańców z pięknymi darami, by przekonać pozostałych liderów do zawarcia z nim paktu.
I w tej grze będziemy się wcielać w posłańców i starać się przekazać podarki szybciej niż inni gracze. Najszybsza osoba zostanie mianowana głównym doradcą bądź główną doradczynią władcy. I naszym celem jest zdobyć ten tytuł właśnie. Przed rozpoczęciem gry, a może jeszcze sobie obejrzymy karty, które są przepiękne. Ja jestem zachwycona tym, co pan Piotr Sokołowski tutaj w tej serii gier robi. No po prostu coś wspaniałego. Sami przyznajcie, przepiękne grafiki tutaj się znalazły. Na kartach podróży mamy też postacie, ale tutaj mają one, zobaczcie, różne znaczki. Za chwilę Wam wszystko powiem, co i jak tutaj z tym robimy. Przed rozpoczęciem gry układamy na środku karty władców oraz pod nimi karty misji. Na każdej z tych kart kładziemy żeton ze skrzynią. Resztę żetonów dzielimy równo pomiędzy graczy. W grze dwuosobowej każdy gracz bierze osiemnaście żetonów. Z potasowanych kart podróży tworzymy zakryty stos i rozdajemy po trzy karty każdemu graczowi. Każda z kart podróży, każda postać na tych kartach niesie jakiś podarek. Zobaczcie, ten ma tutaj złoto, ten ma miód, a ten ma jakieś materiały. Podarki te tak samo występują tutaj na kartach misji. I tak, w swojej rundzie, jeżeli mamy w ręce trzy karty, musimy jedną z kart zagrać przed siebie. Może to być dowolna karta. Karty możemy grupować albo podarkami, albo zwierzętami. Zagrałam kartę. Następnie mogę, lecz nie muszę, to jest opcjonalne, rozpocząć podróż do któregoś z władcy lub na, na którąś misję, czy do władcy, czy tutaj na te karty pod spodem. Aby rozpocząć podróż w dane miejsce do danego celu, muszę mieć więcej kart niż leży skrzyń na danej wybranej przeze mnie karcie. Czyli na razie jeszcze, jak widzicie, podróżować nie mogę, bowiem mam w ręce karty różne. Jak widzicie, nic więcej zrobić nie mogę. Biorę kartę z zakrytego stosu. Teraz tura pozostałych graczy i w kolejnej rundzie ja może sobie tutaj wyłożę kangura. Nie będę na razie wyruszała w podróż, ale już widzę, że w następnej mojej turze będę mogła rozpocząć podróż. Mam trzy karty, więc jedną zagrywam i dwie karty kangura odrzucam na stos kart Odrzuconych, tutaj sobie go oczywiście obok gdzieś tworzymy i dokładam do żetonu na karcie władcy kangura jeszcze jedną skrzynię. No i tak dalej, i tak dalej. Będziemy tutaj zbierać, zagrywać karty, dokładać posiadane przez nas żetony do kart misji. Czekajcie, ja Wam może tak mniej więcej tutaj jeszcze pokażę. Wyjmę tylko z, ze stosu karty. Zagrywam, mam na przykład jedną pandę tutaj wyłożoną, więc posiadając drugą pandę wyrzucam, odrzucam obie i kładę tutaj żeton. Oczywiście przeciwnicy w ten sam sposób rozkładają żetony po kartach misji, do, czy też do władców, do których jeżdżą. I jeżeli zostanę z ostatnim żetonem, tutaj powiedzmy będę miała dwie, no może trochę więcej, czekajcie, tutaj coś sobie zorganizujemy tak na szybko, ale powiedzmy, że mam dwie karty albo trzy karty pandy tutaj mam zagrane, mam ostatni żeton i chcę go dołożyć do pandy. Więc zagrywam cztery, dokładam żeton i jako że był to mój ostatni żeton, nie posiadam ich więcej, wygrywam grę. Także jeszcze raz w skrócie, zagrywając karty zwierząt lub podarków, bo tak samo możemy sobie grupować na przykład nasze karty podarkami, a nie zwierzętami. Tutaj akurat same pandy z bronią się znalazły, ale o, tutaj zagrałam, zobaczcie, niedźwiedzia ze złotem i kangura ze złotem. Wtedy będę mogła dołożyć do złota skrzynię, jeżeli jeszcze jedną kartę ze złotem będę miała. Odrzucamy, dokładamy. No i tak się tutaj będzie zbierać tych skrzyni na tych kartach, aż do momentu, gdy skończy nam się zapas skrzyń i jeden z graczy jako ostatni dołoży swoją skrzynię. Ta osoba wygrywa grę, czyli jeszcze raz w skrócie mówiąc, grę wygrywa gracz, który zostanie bez skrzyni. On otrzymuje tytuł głównego doradcy władcy. Tak to nam tutaj wygląda w grze Sojusz na już, w grze, która straciła ostrość i tej ostrości coś nam złapać nie chce, jest. Sojusz na już od Muduko, kolejna fantastyczna gra z przepiękną szatą graficzną i wydawać by się mogło, że te gry są do siebie podobne, ale każda jest o czymś innym, każda ma inną mechanikę, w każdej o coś innego chodzi, mimo że one są, jak widzicie, ze sobą powiązane, bo tutaj ten żubr w instrukcji też występuje, czyli nawiązuje właśnie do tej pierwszej gry z serii. Świetna, bardzo przebiegła, z bardzo ciekawą mechaniką gra, od której się nie oderwiecie. Rozgrywka nie trwa bardzo długo, co jest fajne, bo można sobie zagrać parę razy pod rząd, nawet jeżeli tylko macie na to ochotę odegrać się po przegranej na przykład. No i jak zawsze zapraszam Was również na blog, tam też jest co nieco o grze napisane. Są zdjęcia elementów i tej przepięknej, ogromnej podkładki, więc zajrzyjcie tam koniecznie. I pamiętajcie o subskrypcji mojego kanału, aby być zawsze na bieżąco ze wszystkimi recenzjami.